Cześć, jabłko.
Pycha.
Au. Tato, tato!
Stefi, co się stało?
Nie mogę jeść jabłka, bo boli mnie ząb.
O, już za późno, ale jutro pojedziemy do dentysty. Dobranoc, słoneczko.
Dobranoc.
O nie! Cześć.
Och nie, ty naprawdę jesteś dentystą?
Oczywiście. Proszę usiądź.
Uh-oh. Strasznie się boję. Jest tu tak niebezpiecznie i ciemno.
Wow!
Ale szczęście, nowa moda.
No nie.
Po co ci młotek?
Dowiesz się za minutkę.
Nie podoba mi się to.
Ups. Zaczynajmy. O nie!
Wiesz co? Jestem spóźniona, muszę iść. Och nie! Oh no! Co się dzieje? Nie, nie chcę leczyć moich zębów. Nie, nie chcę, nie, nie.
Stefi, Stefi, obudź się, Stefi! Czas iść do dentysty.
Nie ma mowy, nie idę.
Gdzie idziesz?
Że co, proszę?
Stefi, spóźnimy się.
Mam pomysł.
Gdzie jesteś, Stefi?
Nie ma mowy.
Hmm. Przepraszam, czy widziałeś małą dziewczynkę? Taką jak ty?
Tak, pobiegła tędy.
Dziękuję.
Ups.
Sekundkę.
Że co, proszę?
Ale sprytna dziewczyna. Już prawie to kupiłem.
Ups.
Schowam się w jednym z nich. O, tak.
Nie widziałem tego tutaj wcześniej. Myślę, że Stefi jest w jednym z nich. Ale w którym?
Wow.
Hmm? Stefi, gdzie jesteś? Stefi!
Hej!
O mój Boże! O, przepraszam, bardzo przepraszam. Wybacz mi, proszę. Przepraszam. Co?
Cześć.
Cześć.
Co wy tutaj robicie?
Bawimy się.
Bawimy się.
Nie powinniście tutaj być. Wychodźcie. Super! Aha, Stefi! Stefi, nie mamy czasu bawić się w chowanego. Musimy jechać do dentysty.
Mówiłam, że nie idę.
Nie bój się.
Co tam jest?
Gdzie? Co? Gdzie?
Ups.
Nic tu nie ma. Hmm, karamba.
Muszę znaleźć lepszą kryjówkę. Tak. Pomysł.
Aha.
Tata pomyśli, że to ja.
Stefi, gdzie jesteś?
Hej!
Aha.
Spóźnimy się.
Ups.
Nic z tego.
A. Okej, rozumiem. Stefi boi się dentysty. Ale gdzie jest Stefi?
Ups, doskonale.
O! Może jest pod łóżkiem?
Cześć.
Cześć.
Tutaj jesteś. Chodź tutaj.
Nie, proszę, boję się.
Nie bój się, wszystko będzie w porządku. Chodźmy do dentysty. Weźmy ze sobą twoją ulubioną lalkę, żebyś nie musiała się bać.
O, tak. Gdzie jest moja lalka?
Proszę bardzo.
Aha.
Fantastycznie.
Pomysł.
No, Stefi, jesteś gotowa? Stefi. I znowu to samo. Stefi, cały czas będę przy tobie. Nie bój się, chodźmy.
Okej, tato.
Nie bój się, Stefi. Stefi, przywitaj się z doktorem. Nie bój się. Cześć, jak się masz?
Cześć.
Nie martw się, usiądź proszę.
Nie, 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 nie.
Nie bój się. To bardzo miły dentysta. I możesz zabrać ze sobą swoją maskotkę.
O tak.
Ups, no nie. Fantastycznie.
Sprawdźmy twoje zęby. Otwórz usta.
Że co, proszę? Hej! Fantastycznie.
Mm, nie dbasz właściwie o swoje zęby. Pokażę ci, jak to robić, a potem wyleczymy twoje zęby.
Tak, doktorze.
Musisz szczotkować swoje zęby regularnie i dokładnie. I potrzebujesz takiej szczoteczki do tego.
O tak.
Musisz wyszczotkować każdy ząb. Chcesz spróbować sama?
Tak. O tak. Skończyłam.
Jedzenie może utknąć pomiędzy zębami. Jest trudno się go pozbyć. Użyj nici dentystycznej, żeby dotrzeć do ciężko dostępnych miejsc.
Aha.
O tak. Doktorze, skończyłam.
Świetna robota. Teraz jesteś gotowa na kolejny poziom.
Dobrze, doktorze.
Ostatnim krokiem do perfekcyjnej czystości ust jest płukanie.
Tak. Napełnijmy to.
Pozbądźmy się pozostałych bakterii. Gotowi?
Tak. O tak.
A teraz wyleczmy twoje zęby.
Tak, jestem gotowa. O tak.
Otwórz usta.
Hmm. Doskonale. No i gotowe. Jak się sprawy mają?
Świetnie.
Stefi nauczyła się dużo o tym, jak poprawnie dbać o zęby. Tak więc możemy już iść do domu? O, i zanim pójdziecie, mam dla was prezent. Szczoteczka do zębów i pasta do zębów.
Dziękuję.
Chodźmy. I nie zapominaj o higienie jamy ustnej.
Tato, miałeś rację, to wcale nie było straszne. Doktor był bardzo miły.
Poprawnie dbać o zęby.
Tatuś ma zawsze rację.
O tak.
I teraz jest czas, żeby umyć zęby. Może nauczysz Aleksa i Daszę.
Pewnie. Powtarzajcie po mnie. Okej, Stefi.
Okej, Stefi.
Zawsze rację. Doskonale!
O tak. Dobra robota.
Fantastycznie.
Dbajcie o swoje zęby. Pa!
Pa, pa.
Oto moja cukierkowa maszyna.
Wow.
Cukierki? Lubię cukierki.
Wow.
Ja też chcę cukierki. Proszę, tato, daj.
Tak, pewnie. Chwileczkę. Posprzątaliście pokoje?
Upsi.
Upsi.
Jak mamy to wszystko posprzątać? Mam pomysł.
Tak. Tak. Tak.
Dzięki.
Tak.
Dasza, chodźmy po cukierki.
Tak.
Tato, skończyłyśmy porządki.
Bardzo dobrze. Wybierzcie cukierki. Proszę bardzo.
O.
To wszystko?
Okej, dam wam troszeczkę ekstra. Co się dzieje? Chwileczkę. Ups.
Chodźmy jeść. Ale pyszne.
Pycha.
Kocham cukierki.
Skąd je macie?
Tata nam dał.
Biegnijmy do taty.
Tak. Chcę cukierki.
Jasne, ale czy posprzątałeś po swoim piesku?
Och nie! Co ten Luke zrobił?
Żaden problem, zrobimy to szybko razem.
Aha. Tak.
Gotowe.
Daj nam cukierki.
Jasne, dam wam za sekundkę.
Wow! Mogę dostać jeszcze ten napój?
Skończyłaś swoją pracę?
Minutkę.
Haha.
Jej!
Tato, pomóż.
Co tam, dziewczyny?
A kuku!
O, przestraszyłaś mnie. Zrobiłyście mnie w balona. Chyba muszę się napić. Co sobie życzycie do picia?
To.
To.
Okej. Proszę bardzo.
Tak.
Mm, jestem spragniony. Aha. Co? Napoje? Ja też chcę kolę. Nie, nie, kola jest dla dorosłych. O, pomysł.
Co to?
Oh no!
Uciekajmy!
Tak mi się chce pić. Czekaj chwilkę. Aha.
Też chcemy soku.
Tak, pewnie.
Huh? Uh-oh.
Skończyły się soki.
Nie ma sprawy.
O, kompletnie zapomniałem, muszę umyć samochód.
Tato, możemy ci pomóc?
Napoje się skończyły. Pomożecie mi mimo to? Pomożemy ci nie dla słodyczy, ale dlatego, że jesteśmy rodziną. Członkowie rodziny powinni sobie pomagać. Czekajcie na mnie!
Woda z mydłem.
Woda jest gotowa.
Potrzebujecie wody?
Ostrożnie, dzieciaki. Odsuńcie się. Czas, aby samochód wziął prysznic. Aha. Kto chce spróbować?
Ja!
Nareszcie, gotowe!
Tak.
Piątka!
Aha. Ha ha. Aha.
Pa, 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 pa.
Pa, pa, pa. Pa, pa.
Pomocy! Pomocy!
Uh-oh.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.